Nagranie ku pamięci dusz w czyśćcu cierpiących. Dla nich i w ich imieniu proszę wszystkich, pomóżmy im wydostać się z czyśćca. Żebyśmy pamiętali o tych duszach, powinniśmy sobie uświadomić najpierw, jaka jest skala ich cierpienia. Fragment kazania o czyśćcu świętego Jana Marii Vianney, wielkiego kapłana, patrona proboszczów, który żył na przełomie XVIII i XIX wieku we Francji. Ach, bracia drodzy, ileż lat wypadnie nam cierpieć w czyśćcu, którześmy tyle popełnili grzechów i pod pozorem żeśmy się wyspowiadali, nie czynimy odpowiedniej pokuty. Ileż lat męczarni czeka nas na tamtym świecie. Ogień w czyśćcu jest ten sam, co w piekle. Różnica na tym tylko polega, że nie jest wieczny. Dałby Bóg, żeby która z tych dusz biednych, które tam przebywają, stanęła dziś na moim miejscu, otoczona ogniem ją pożerającym, i opowiedziała sama męczarnie swoje. Napełniła ten kościół swymi jękami. To może by zmiękczyła i do litości pobudziła serca wasze. O jakże my cierpimy! Uwolnijcie nas, bracia, z tych męczarni. Wy to możecie uskutecznić. O gdybyście wy czuli, co to za boleść być w rozłączeniu z Bogiem. Któż to wysłowi? Gorzeć w ogniu zapalonym sprawiedliwością Bożą, ponosić bóle niesłychane, być trawionymi żalem, wiedząc, żeśmy mogli tego uniknąć. O dzieci drogie, wołają rodzice, myśmy was tak kochali, czyż podobno, abyście nas teraz opuścili? Wy spoczywacie na miękkim łożu, a my w ogniu strasznym. Wy się oddajecie zabawom, a my dzień i noc cierpimy i płaczemy. Mieszkacie w domach, któreśmy wam zostawili. Używacie owocu trudów naszych, a my opuszczeni przez was od tylu lat ponosimy katusze tak straszne. Ani jałmużny nie czynicie, ani o mszę świętą nie prosicie dla przyjścia nam z pomocą. Możecie nam ulżyć, możecie nas z więzienia uwolnić, a jednak nie pomyślicie o tym. O jakże straszne są męczarnie nasze. Dwaj zakonnicy przyrzekli sobie nawzajem, że który z nich pierwej umrze, to w jakikolwiek sposób da znać pozostałemu przy życiu o stanie, w jakim się znajduje po śmierci. Bóg pozwolił temu, co pierwej umarł, aby spełnił swoją obietnicę. Pokazał się więc swemu przyjacielowi i zapewnił go, że 15 dni przebywał w czyśćcu za to, że zbyt lubował się w spełnianiu swojej woli. Kiedy żyjący winszował mu, że tak niedługo przebywał w czyśćcu, umarły odrzekł: wolałbym za życia ze skóry być obdzieranym przez 10 000 lat, gdyż to cierpienie, jakkolwiek wielkie, nie wyrównywałoby cierpieniom, jakie w czyśćcu ponosiłem.
Wyobraźmy sobie skalę tych cierpień. 15 dni czyśćca jest gorsze niż 10 tysięcy lat obdzierania ze skóry na tym świecie. A często dusze przebywają tam latami. Dusze czyśćcowe są bardzo pomocne. Możemy i powinniśmy prosić te dusze miłe Bogu o pomoc w różnych sprawach. Święty Jan Maria Vianney dodaje: jeśli chcemy, bracia drodzy, zapewnić sobie niebo, to módlmy się bezustannie za duszami w czyśćcu cierpiącymi. Pewny to znak wybrania i potężny środek zbawienia. Modlitwa za umarłych. Ten, co się modli za duszami w czyśćcu cierpiącymi, skoro tylko stanie przed Trybunałem Jezusa Chrystusa dla zdania rachunku ze swego życia, dusze owe już staraniem Jego uwolnione z czyśćca rzucą się do stóp Zbawiciela i powiedzą: Panie, zlituj się nad tą duszą. Ona nas wyrwała z płomieni. Ona za nas uczyniła zadość Twej sprawiedliwości. Zapomnij jej przewinień, jak ona błagała, żebyś zapomniał przewinień naszych. Kiedy zechcemy prosić Boga o żal za grzechy, zwracajmy się do tych dusz, które tyle lat przebywały w płomieniach czyśćcowych. Jest to rzecz pewna, bracia drodzy, że te biedne dusze dla siebie nic nie mogą, ale dla nas wiele mogą. Kto się do nich odwołuje, ten zawsze upragnioną łaskę otrzyma. Święty kapłan podaje trzy sposoby pomocy duszom czyśćcowym. Pierwszy: msza święta. Nie ma większego daru niż ofiara Pana Jezusa na ołtarzu. Drugi: odpusty. Odpusty ustanowione przez Kościół to również ogromna pomoc dla dusz czyśćcowych. Sposób trzeci: modlitwy. Jak wiemy, różaniec, jak również koronka, ale i także każde inne modlitwy zanoszone do Pana Boga w tych intencjach. Jakby te trzy sposoby są oczywiste. W dzienniczku Pan Jezus też przypomniał świętej Faustynie, aby często modliła się za dusze w czyśćcu cierpiące. Akapit 17:38. Powiedział mi Pan: wstępuj często do czyśćca, bo tam cię potrzebują. Pan Jezus, przekazując świętej Faustynie nowennę do Bożego Miłosierdzia, ósmy dzień przeznacza właśnie dla dusz w czyśćcu cierpiących. W tym dniu daje nam kolejną podpowiedź. Fragment ósmego dnia nowenny do Bożego Miłosierdzia. Dziś sprowadź mi dusze, które są w więzieniu czyśćcowym, i zanurz je w przepaści miłosierdzia mojego. Niechaj strumienie krwi mojej ochłodzą ich upalenie. Tu mamy ważną wskazówkę. Mamy zanurzać dusze czyśćcowe w przepaści miłosierdzia Bożego i prosić o krew Jezusa, aby przyniosła im ulgę. Niech strumienie krwi i wody, które wyszły z serca Twego, ugaszą płomienie ognia czyśćcowego, aby się tam sławiła moc miłosierdzia Twego. Warto nauczyć się tej krótkiej modlitwy.
Następnie Pan Jezus dodaje: Wszystkie te dusze są bardzo przeze mnie umiłowane, odpłacają się mojej sprawiedliwości. W Twojej mocy jest im przynieść ulgę. Bierz ze skarbca mojego kościoła wszystkie odpusty i ofiaruj za nie. O gdybyś znała ich mękę, ustawicznie byś ofiarowała za nie jałmużnę ducha i spłacała ich długi mojej sprawiedliwości. Nasza miłość bliźniego ma być na tyle duża, aby nie tylko skupiać się na ludziach żyjących, ale musimy pamiętać każdego dnia o pomocy dla tych, co już z tego świata odeszli. Akapit 692. O Jezu, miłość moja sięga poza świat, do dusz w czyśćcu cierpiących i dla nich chcę czynić miłosierdzie przez modlitwy odpustowe. Brat Modestino z Pietrelciny, syn duchowy świętego ojca Pio, który spędził u jego boku kilka lat, daje nam świadectwo o czyśćcu. W 1945 roku przebywałem w San Giovanni Rotondo, aby towarzyszyć ojcu Pio. Starałem się czerpać korzyść z mądrych słów wychodzących z jego ust, przechowując je w sercu dla duchowego pożytku. Pewnego wieczora ojciec Pio wyszedł z prezbiterium po błogosławieństwie eucharystycznym na zakończenie nieszporów. Byłem z nim w korytarzu prowadzącym do jego celi. Na moich ustach spontanicznie pojawiło się pytanie: Ojcze, co myślicie o ogniu czyśćcowym? A on mi odpowiedział: Gdyby Pan pozwolił duszy na przejście z tego ognia do najbardziej palących płomieni na tej ziemi, byłoby to niczym przejście z gorącej wody do zimnej. Gdy zmarł ojciec brata Modestino, prosił o pozwolenie na spotkanie z ojcem Pio. Tak to spotkanie opisał. Przyjął mnie z uczuciem, złożył mi kondolencje, a na moje pytanie, czy mój ojciec był w niebie czy nie, odpowiedział: Był synem grzechu, musi odbyć karę. Zrozumiałem, że znajdował się w czyśćcu i zapytałem: Ojcze, mogę powiedzieć mojej rodzinie, aby zamówili msze gregoriańskie w jego intencji? Na co odparł: Jeśli twoją rodzinę na to stać, zrób to. Wróciłem do Pietrelciny. Zacząłem ponownie chodzić po miasteczku i po wsi jako kwestor. Każdy mój krok, każdy trud, każde umartwienie składałem jako ofiarę w jednej intencji, aby poświęcić Bogu błogosławioną duszę mojego ojca. Po kilku miesiącach ojciec Pio zawołał do siebie brata Giovanniego, mojego współbrata z nowicjatu, aby przekazał mi wiadomość. Powiedz bratu Modestino, że jego ojciec jest ocalony. Uratowały go jego modlitwy i intencje. Teraz jest w raju. W tym fragmencie widzimy, że brat Modestino walczył o duszę swojego ojca całymi dniami. Ofiarował każdy trud, każde umartwienie, a nawet każdy krok.
Gdy to czytałem, najbardziej mnie poruszyło, że ofiarował nawet każdy krok, dosłownie każdą czynność. Wtedy przypomniały mi się słowa Pana Jezusa do świętej Faustyny, akapit 531. Modlitwy, posty, umartwienia, pracy i wszystkie cierpienia łączyć będziesz z modlitwą, postem, umartwieniem, pracą, cierpieniem moim, a w ten czas będą miały moc przed Ojcem moim. Jak widać, sposób jest bardzo prosty, z polecenia samego Pana Jezusa, który stosowali w swoim życiu święci. Przykładowe ofiarowanie może wyglądać tak. Łączę dzisiejsze swoje kroki z krokami Pana Jezusa i ofiaruję Ojcu Najświętszemu za dusze w czyśćcu cierpiące lub za konkretną duszę. Możemy ofiarować każdą czynność. Cała nasza rzeczywistość powinna być na chwałę Bożą. Jak czytamy w pierwszym liście do Koryntian, przeto czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Gdy łączymy nasze drobne ofiary z ofiarami Pana Jezusa, On je wtedy uświęca, a Ojciec nasz w niebie widzi je jako swojego umiłowanego Syna. To jest ten prosty, ale niezwykle skuteczny sposób w pomocy duszom czyśćcowym. Oczywiście takie ofiary możemy składać w różnych intencjach. Jednak pamiętajmy szczególnie o tych duszach, które same już sobie pomóc nie mogą. Święty Jan Maria Vianney dodaje: każdego poranka możemy ofiarować za dusze w czyśćcu cierpiące wszystkie czynności nasze dzienne i wszystkie modlitwy, jakie w ciągu dnia odmówimy. Jest to niewiele zaprawdę. Wyobraźmy sobie, że ktoś ma ręce związane i jest ciężarem obciążony, że my przechodzimy każdego dnia około niego i trochę z tego ciężaru ujmujemy. Po niejakim czasie owego biedaka spod ciężaru całkiem uwolnimy. Z duszami w czyśćcu cierpiącymi rzecz się ma podobnie. Ujmujemy im ciężaru, zmniejszamy ich cierpienia, ile razy coś dla nich czynimy. To o kwadrans, to o godzinę zmniejszamy ich karę i coraz bardziej zbliżamy ich do nieba.